Witam Was serdecznie. Dziś przepis na zdrowe śniadanie, smoothie z jarmużu, z jarmużu, jabłek i winogron. Śniadanie, które jest po pierwsze zdrowe, po drugie niskokaloryczne, po trzecie łatwo go zabrać ze sobą do pracy w zakręcanym, w zakręcanej buteleczce. I rozpoczynamy gotowanie. Pierwszym, pierwszym produktem, który tu jest, jest orzechy nerkowca lub migdały ze skórką. Ja wybieram migdały ze skórką. Nie kupuję nerkowców. Nerkowce są produkowane w taki sposób, że osoby, które przy nich pracują, no, są wykorzystywane, cierpią, to jest, niszczą im się ręce, zdrowie, w związku z czym staram się nie kupować tego, ale mamy tutaj zamiennik migdały. Wrzucam migdały. Jasne winogrona. W przepisie nie jest napisane, żeby były bezpestkowe, ale lepiej, żeby były bezpestkowe. pięćdziesiąt gram liści jarmużu. sto gram jabłuszek. I na koniec woda. Ups, trochę mi się przelało. I jeszcze dwie łyżeczki miodu. Nie stukam łyżeczką o Thermomix, co by nie uszkodzić mojej wagi i naczynia. I zakładamy miareczkę. I gotowe. Przelewamy do szklanek. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Istny napój Shreka. Polałam po boku. Hops. Jest napisane do czterech szklanek, ale chyba mi wyjdą trzy. Smacznego!